Pyrsk, idzie po leku jesień, idzie po leku zima. Beztōż trzeba sie zabezpieczyć, coby być zdrowym. A nojlepszym zabezpieczyniym je miōd. I beztōż dzisiej godōmy ô tych, kere go zbiyrajōm.
Mi najbardziej smakuje rzepak i gry, gryka, gryczany miód, nie? Ale, ale ludzie mają różne smaki, nie? Zajmuję się pszczelarstwem od dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Kumpel e, po ojcu odziedziczył pasieka. Tak, żech tam jeździł przez dwa lata mu pomagać, oglądał se ule, wszystko, a potem dwa, trzy ule żech od niego dostał. No i tak się to zaczęło. Trzeba obserwować pszczoły, czy tam ich trzeba dokarmić, czy coś. Praktycznie cały czas jest robota, a, ale w sezonie najwięcej się wchodzi tak co tydzień, co pięć, siedem dni do ula. Przegląd trzeba robić, żeby się nie wyroiły pszczoły, żeby im dać robota. Prawdziwy miód z ula powinien się skrystalizować. Każdy ma inny te, ten czas krystalizacji. Sklepowe miody, no różnie, no nie idzie też powiedzieć tak, że, bo też i pszczelorze też dawają do sklepu, nie? No, że tam się le, może lepiej sprzedaje miód e, płynny, lejący, nie? Z ula idzie dużo rzeczy wydobyć. Po, pierwszy podstawowy to miód, kit pszczeli, który potem jest przerobiony na, na propolis, e, mleczko pszczeli, jad pszczeli, ale do jadu to już musi być specjalistyczny taki sprzęt trochę, żeby go pobrać. W tej rodzinie jest jedna matka, nie? Tak to powinno wyglądać. No, a w, w, może być matek więcej, bo jak jest tak zwany na, nastrój rojowy, to się matki tak jakby tworzą, nie? Nowe, nowe pokolenie, no i ta stara matka może uciec, nie? Tak zroi się. No i ale pszczelorz powinien do tego nie dopuszczać. Przez to się robi te przeglądy co pięć siedem dni. Truty to jest, <laughs> to jest, można powiedzieć, taki pasożyt do w ulu, bo one no praktycznie do zapłodnienia matki, nie? A tak siedzi se w ulu i se tam zajado miodek. No i mu tam jest dobrze. Powinniśmy dbać trochę o te pszczoły, a nie no robić na bzdury pszczelorzom też, bo tak się też dzieje, jak słychać, nie? Albo przewrócą ul, albo coś tam poleją ropą, byle czym, nic się teraz słyszy, że robią, albo nawet ukradną ule, nie? Przede wszystkim sadzić drzewa, bo jak nie będzie pszczoła miała na kwiotek kaj lecieć, no to, to nie będzie miodu, nie będzie pszczół, no bo zginą, bo co im będziemy cukier dawać, żeby przeżyły.